Cześć, przychodzę do Was dzisiaj z nowym filmem i jest to vlog z Openera. To już był mój drugi Opener i stwierdziłam, że nagram dla Was materiał. Pokażę Wam, jak spędziłam ten czas, chociaż szczerze mówiąc starałam się po prostu jak najlepiej bawić, więc tych nagrań nie jest tak dużo. Tak jak mówię w filmie, problemem było to, że nie można wnosić kamery, także tyle, co udało mi się nagrać aparatem, to dla Was tutaj mam i, i po prostu na koniec chciałabym Wam powiedzieć, jak to z mojej strony wygląda, co uważam o takim festiwalu, jak się bawiłam. Także jeżeli chcecie zobaczyć moją opinię, to musicie doczekać do końca. Ja nigdy nie mówiłam tego w filmie, nigdy o to nie prosiłam, natomiast ostatnio zobaczyłam statystyki i w statystykach pokazuje mi, że tylko niecałe dwadzieścia procent osób, które mnie oglądają regularnie, mnie subskrybują. Także będzie mi miło, jeżeli oglądacie ten teraz film i zasubskrybujecie mój kanał. Wtedy po prostu będą Wam się wyświetlać wszystkie filmy na bieżąco i będę bardzo zadowolona. Także słuchajcie, teraz Was odsyłam do vloga z Openera. Dajcie mi znać w komentarzu, czy kiedyś byliście, czy macie ochotę pojechać. A później Was właśnie zapraszam do mojej opinii. Dzień dobry, zaczynamy vloga z Openera. Słuchajcie, tyle co miałam tutaj przygód, żeby dotrzeć, to jest niesamowite. I teraz już mamy pierwszy dzień. Jak wieje. I chciałam Wam pokazać moją stylizację. Dzisiaj wszyscy jesteśmy w neonie, możecie ją zobaczyć w filmie z lookami festiwalowymi, także tam Was odsyłam i tak wygląda mój makijaż. Dzisiaj postawiliśmy wszyscy na neony. Kamil, czy mógłbyś mój neon zaprezentować? Bo teraz idziemy już na Opener pomału. No, chciałam swój zaprezentować, ale też dziękujemy za propozycję. A to jest moja stylizacja.
A oni sobie tam robią zdjęcie z tyłu.
To nic. Możecie zobaczyć na YouTube, jak ją stworzyłam. Całość osiemdziesiąt pięć złotych bez butów. Dzień dobry, mamy drugi dzień. Wczoraj troszkę dla, dla Was nagrałam, ale jest taka sytuacja, że na Openera nie można nosić aparatu. Zresztą chciałam się świetnie bawić, więc pewnie to będą tylko jakieś krótkie urywki. No i ja już jestem teraz gotowa, wróciliśmy po czwartej, <laughs> a jest przed dziesiątą i ja już pomalowana tą kawkę e, jadę na nagrania, ponieważ postanowiłam, że wykorzystam ten czas w Trójmieście jak najlepiej i umówiłam się z Shiny Sel, że zrobimy challenge lumpeksowy, bo wiem, że bardzo lubicie. Także to będzie taka edycja w Trójmieście, także zabieram Was ze sobą. Mam nadzieję, że teraz Wam coś więcej ponagrywam, no i pędzę, bo już na mnie czekają w aucie na dole. Mogę Wam pokazać stylizację.
Mam kowbojki, taką białą spódnicę, halkę i katankę, bo po prostu nie pomyślałam i wzięłam same festiwalowe looki, a do nagrań takie neony na przykład byłyby za mocne, także musiałam wymyślić coś na szybko. Nadal mam zapalenie spojówek, ale jest okej. No i słuchajcie, wróciłam do domu, przeszykowałam mój makijaż poranny na festiwalowy. Mam nadzieję, że te wszystkie cyrkonie będą się trzymały, także tak to się prezentuje. Poprzyczepiałam takie kryształki, dałam rozświetlacz, mocniejsze cienie na polikach i cienie na polikach? Cienie nie na powiekach. Niewyspanie. Film poszedł naprawdę super. Nie nagrałam wam tam nic, dlatego że wszystko nagrywam na film, więc reszt, o reszcie zapomniałam, ale naprawdę jesteśmy bardzo zadowolone z efektów, także niedługo, a dzisiaj zaczynamy kolejny dzień festiwalu i ja dzisiaj wybieram się jeszcze ze znajomym na jedzenie, a dopiero potem jedziemy właśnie na Opener, także w ogóle stylizacja wypaliła dzisiaj poranna. Do tego zakładam białe kowbojki, tylko więcej naszyjników dołożyłam. I jednak idę w outficie, którego w ogóle nie planowałam, a przez przypadek mi wyszedł, bo się w nim czuję bardzo komfortowo. A w ogóle Wam nie powiedziałam, że przyjechałam tutaj z Melissą, czyli tymi butami, o którymi Wam często wspominam. Pewnie każdy z Was kojarzy, jak nie, to też nagrałam o całej marce właśnie film, dlatego że uważam, że te plastikowe buty są idealne. Właśnie teraz tutaj nad morze, czy na przykład nawet jak jest deszcz na openerze, to w ogóle nie ma problemu i nic się z tymi butami nie dzieje. Stylizacja Kamila dzisiaj. Hot and cool, czyli standardowo.
Tak.
<laughs>
Chciałem ci zaprezentować.
To... A z jakiej kolekcji jest ta torebka?
E, słuchajcie, to jest od Kitir aż Plum Plum.
Od Couture, ale czy to najnowsza kolekcja, czy wyprzedaże?
Najnowsza, nie, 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 to najnowsza.
Najnowsza kolekcja, żadne wyprzedaże, absolutnie.
Tylko najnowsza.
Bardzo fajna.
Ej, nie jeden już tu przegrał, mnie już dzieli cienka kreska. Od czego?
I mamy dzień trzeci. Powiem Wam, że pogoda jest tak słaba od wczoraj. Padało wczoraj niesamowicie. Czemu nagrywam na klatce? Ponieważ to jest najlepsze światło, mamy tam bałagan, więc nie chcę Wam go pokazywać. Dzisiaj poszłam w niebieski look oraz kryształowy. Nie będzie tego widać chyba do końca, ale z tyłu mam takie kryształy na kurtce, tu mam kryształy na bluzce, mm, którą sama zrobiłam. Zresztą taki film macie na YouTubie, jak ja je robiłam, także Was tam odsyłam. Yy, I będę miała do tego białe kowbojki. Na oczach mam niebieski tusz, także wydaje mi się, że to jest fajny make-up, taki na szybko zrobiłam. No i później pewnie zobaczycie moją całą stylizację, postaram się Wam pokazać, chociaż wczoraj tak lało, że cały czas chodziłam w płaszczu i to była najlepsza inwestycja, bo kosztowała dwadzieścia złotych. Także dzisiaj idę w kryształ. Jedziemy teraz do Sopotu porobić sobie jakieś foty, jedziemy coś zjeść, odpocząć na plaży, bo jest około trzynastej, a na Opener idziemy dopiero na osiemnastą, także właśnie się pomału zbieramy, ale powiem Wam, że pomimo pogody to i tak super się bawimy, chociaż um, Opener nie jest imprezą jednak, która jest dla mnie i nie wiem, czy jeszcze raz przyjadę kiedyś, natomiast y, bardzo fajnie spędzamy czas.
Keep it on. Fuck fake friends, we don't take L's, we just make M's. While y'all follow, we just make trends. I'm right back to work when that break. Come on!
I just can't get you out of my head. Boy, your love is snowing. Thank you. Thank you so much. You've been absolutely incredible. Thank you.
No i słuchajcie, ostatni dzień, czwarty, Openera. Ja w ogóle zawsze nagrywam tutaj na klatce, bo jest najlepsze światło, ale chyba to już mówiłam. Jest godzina piętnasta trzydzieści i my wstaliśmy z łóżka po czternastej. Nie byliśmy w stanie po prostu po tym całym openerze się ogarnąć, także jedziemy teraz zjeść jakąś rybę, ponieważ chcemy skorzystać z nadmorza. Pogoda jest okropna, mogę Wam zresztą pokazać. Tak to wygląda. Ciemne chmury i cały czas pada, no i ma padać w sumie do godziny chyba, o ile się nie mylę, pierwszej w nocy, także praktycznie do końca dzisiejszego dnia. Dlatego ja w ogóle zmieniłam mój outfit, poszłam w spodnie, bluzę, klasyczny look.
Escucha como digo tu nombre, desde Medellín hasta Londres. Seguimos rompiendo aquí, que esta cesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí, los tengo bailando, rompiendo y yo sí.
Are you ready?
Don't you worry, Poland. Swedish House Mafia is back!
Także tak wyglądał mój opener. Potem wracaliśmy, słuchajcie, pociągiem tak załadowanym, zresztą podróż też była z przygodami w ogóle. Coś los tutaj nie chciał, żebym w ogóle się wybrała do Trójmiasta, dlatego że na początku, dzień przed y, pociągiem, przed wyjazdem, zorientowałam się, że nie mam mojego biletu. Niestety okazało się, że uległ zniszczeniu. Także słuchajcie, byłam przerażona, bo myślałam, że będę musiała kupić kolejny i mm, przez całą noc o tym myślałam, nie mogłam zasnąć, a w końcu jak zasnęłam, to zaspałam na pociąg, także uwierzcie mi, obudziłam się dwie minuty przed pociągiem i jak obudziłam się po prostu i zobaczyłam, że zaspałam, to już myślałam, że nie pojadę. Naprawdę <laughs> byłam tak zniechęcona, natomiast nie poddałam się ostatecznie. Kupiłam bilet na kolejny pociąg. To było bardzo problematyczne, ponieważ jak wiecie, na Opener jedzie tyle ludzi i tak naprawdę rezerwacje na pociągi są dokonywane kilka miesięcy wcześniej. Także znalazłam po prostu miejsce bez siedzenia, <laughs> więc wiedziałam, że będę na pewno stać przez całą drogę, natomiast kupiłam taki bilet na dziesiątą czterdzieści kilka albo pięćdziesiąt kilka, a o dziesiątej był otwarty punkt e-bilet, więc stwierdziłam, że nic mi nie szkodzi i pójdę się dowiedzieć co i jak, czy da się odzyskać. No i słuchajcie, pojechałam i okazało się, że panowie mi pomogli, także bardzo, bardzo była tam naprawdę fajna obsługa, ponieważ mm, problem był taki, że zapłaciłam gotówką, więc nie miałam dowodu na koncie, zapłaciłam też w punkcie, więc nie miałam tego internetowo biletu i do tego jeszcze poprosiłam o fakturę, więc nie miałam nawet też paragonu, <laughs> także nie miałam nic. A pomimo tego udało nam się dotrzeć do tego mojego zamówienia i panowie mi ponownie wydrukowali duplikat biletu, także obyło się bez kupowania kolejnego, natomiast pogoda była fatalna. No i teraz nie chcę Wam tutaj zanudzać, żeby ten film też nie trwał nie wiadomo ile czasu, natomiast chciałam Wam powiedzieć, jak to wygląda Opener moim zdaniem. Ja już byłam dwa lata temu i w tym roku dokładnie sobie przypomniałam, dlaczego nie byłam y, rok temu. Powiem Wam tak, dla mnie to jest tak męczące do, te dojeżdżanie. Niestety nie wyobrażam sobie, żebym spała na polu namiotowym i bardzo podziwiam ludzi, którzy to robią, dlatego że tam praktycznie na każdym openerze pada. I jak ja nie mam nic do spania w namiocie i naprawdę to jest super przygoda, to szczerze mówiąc chyba nie chciałabym tego robić podczas y, trzech, czterech dni lania cały czas. Dla mnie dojazdy były bardzo uciążliwe, szczególnie że my mieszkaliśmy w Gdańsku i To było przynajmniej dwie godziny i na przykład kiedy raz już tak zmarzłam, że wpadłam w jakiś szok termiczny i cała się trzęsłam, bo było okropnie zimno, to nawet nic nie mogliśmy za bardzo zrobić, bo mieliśmy ponad dwie godziny do wyjścia, jakby wyjście z festiwalu, te autobusy, potem poczekanie na pociąg, dojazd pociągiem, przejście z pociągu do naszego mieszkania. Także dla mnie to był największy minus, natomiast cały opener uważam jest bardzo fajny. Ja super spędziłam czas, fajnie się bawiłam, ale koncerty, które były, ja już albo te osoby, które chciałam zobaczyć, to już byłam na tych koncertach. Jedynie tak naprawdę na dwa czekałam, w sumie na trzy koncerty czekałam, ale na Rudimental nie dotarło, <laughs> więc były dwa, które mi się podobały i uważam, że jak za dwa koncerty bilety sześćset ileś złotych to jest lekka przesada, więc ten line-up nie był taki dla mnie zadowalający. Natomiast wiadomo, to jest kwestia gustu. Myślę, że nad organizacją tam też można popracować i zdecydowanie wolę Orange Warsaw Festival, jest to fajnie zorganizowane, właśnie te dojazdy nie są takie uciążliwe i po prostu, słuchajcie, ja wczoraj jak wróciłam do Warszawy i moi znajomi również, bo to nie było tylko u mnie, to my wczoraj cały dzień wszyscy musieliśmy wyspać. Ja wstałam o godzinie trzynastej, gdzie normalnie wstaję o dziewiątej maksymalnie, to już naprawdę jest szaleństwo u mnie, po prostu musiałam to tak odespać, że potem jak wstałam, to i tak nic nie mogłam zrobić produktywnego, <laughs> bo byłam tak zmęczona, dlatego że to wyglądało tak, że na tym openerze byliśmy do trzeciej, do czwartej, potem wracaliśmy i na przykład o szóstej wracaliśmy do domu albo o piątej, a tak naprawdę na przykład miałam nagrania na dziesiątą, więc spałam godzinę, czy tam dwie czy trzy, później następnie mm, musiałam rano wstać na zdjęcia, po prostu trzeba to lubić. <laughs> Nie wiem, czy się wybiorę na kolejny opener. Na razie jestem taka pół na pół, albo może bardziej na nie, natomiast jeżeli będą fajne koncerty, zobaczymy. Nie chcę mówić nie, natomiast aktualnie nie jest to coś, co w stu procentach mi się podoba, ale mam nadzieję, że fajnie ze mną przeżyliście ten filmik. Dajcie mi znać, tak jak mówiłam, czy byliście, czy lubicie, czy chcecie pojechać, a może jakieś inne festiwale mi polecacie. Także ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!